Solo saben esconderse, solo saben, solo saben esconderse. Yo no tengo ese problema. Yo siempre digo la verdad,
Bad boy on the track.
aun cuando mienta.
Słuchaj, bo przez prawdę burzę kłamstwo, które masz zasiane w głowie ciasno. Prawdą słowa sytuację daje jasną, że droga, którą idziesz, błądząc myli cię tak bardzo. Ta prawda przyszła z nieba, dając tobie światło, abyś wyszedł z tej ciemności, w której żyjesz martwo. Słowo, które było ciałem, stało ci się prawdą, abyś mógł go przyjąć, uwierz, bo zaprawdę warto. Wszystko, czego szukasz w życiu, jest marnością czasu. I poznał to Salomon, który mądrość miał zapasu. Przez nią zdobył sławę świata, złota, góry hajsu. Tak umarł w swoim grzechu, mając w duszy gorycz kwasu. Więc tego przykładu nie bierz dla swojego życia. Przez marność do tych rzeczy nie dąż w celu ich zdobycia. Stań się głupim, abyś wprawdzie poznał ten sens bycia, że złotem jest bogactwo zdobyć Boży owoc życia. Nie mając okrycia na ten świat przyszedłeś nagi, nie trzymając w rękach żadnej fałszu życia sprawy. Biegnąc za tym światem chcesz dosięgnąć jego chwały, lecz odejdziesz z tego świata, będąc przez świat okłamany i niewiele warty, gdy cię zważą prawdy wagi. Mały przed obliczem Boga znowu będziesz nagi. Twoje zbiory złota nie opłacą za grzech kary, bo jedynie przez Jezusa okup z łaski był ci dany. Słuchaj, bo przez prawdę burzę kłamstwo, które masz zasiane w głowie ciasno. Prawdą słowa sytuację daje jasną, że droga, którą idziesz, błądząc mylisz się tak bardzo. Ta prawda przyszła z nieba, dając tobie światło, abyś wyszedł z tej ciemności, w której żyjesz martwo. Słowo, które było ciałem, stało ci się prawdą, abyś mógł go przyjąć, uwierz, bo zaprawdę warto. Będąc już dorosłym, wziąłeś pychę życia w ręce. W prawej trzymasz kłamstwo, w lewej słowa masz szydercze. Oczy twe wyniosłe, pożądliwe w tej pozerce. Nogi twoje szybkie, serce zmienić chcą w mordercę. Twoje to przeklęcie, gdy nie poznasz prawdy życia, że dana jest od Stwórcy święta krew z grzechów obmycia, która jest wylana na przymierze dusz zdobycia. Bez niej grzechy twoje pozostają bez pokrycia, bo ten wielki władca życia nie ma względu na osobę. Więc dziś poznaj go w tej prawdzie, uczyń ręce grzeszne nowe. Póki jeszcze czas, póki trwa łaska na zgodę, byś brudne swe sumienie mógł oczyścić przez wodę. Oto prawdę mówię tobie, burząc te warownie kłamstwa, abyś zdobył w końcu wolność jak powstaniec państwa. Już tym razem nie jak Judasz za srebrniki zdrajca, a przez wierność Bogu, tak jak Jezus wiary sprawca. Słuchaj, bo przez prawdę burzę kłamstwo, które masz zasiane w głowie ciasno. Prawdą słowa sytuację daje jasną, że droga, którą idziesz, błądząc mylisz się tak bardzo. Ta prawda przyszła z nieba, dając tobie światło, abyś wyszedł z tej ciemności, w której żyjesz martwo. Słowo, które było ciałem, stało ci się prawdą, abyś mógł go przyjąć, uwierz, bo zaprawdę warto jest.
On był na świecie i świat został przez niego stworzony, ale świat go nie poznał. Tym jednak, którzy go poznali, dał prawo stać się dziećmi Bożymi.